Drodzy słuchacze cyklu Poczytaj mi w Klubie Drugiej Kawy. Zorientowaliście się zapewne, że moje czytanie to czytanie amatorskie. Ale myślę, że pewne braki techniczne zrekompensuje Wam mój niekłamany podziw dla prezentowanych utworów. Posłuchajmy ciągu dalszego przygód dziennikarza Malona i profesora Challengera. Arthur Conan Doyle. Świat zaginiony. Rozdział czwarty. To rzecz niebywała. Ledwie drzwi się zamknęły, pani Challenger wybiegła z jadalni. Ta mała kobietka szalała z gniewu. Zastąpiła drogę mężowi, jak rozwścieczona kwoka buldogowi. Musiała widzieć, że wylatywałem z domu, ale nie wiedziała, że wróciłem. Jakiż z ciebie brutal, krzyczała piskliwie. Zraniłeś tego małego młodzieńca. Profesor wskazał na mnie przez ramię wielkim palcem. Idzie zdrów i cały. Zmieszała się, ale nie bardzo. Nie zauważyłam pana. Nic mi się nie stało, proszę pani. Podbił panu oko. Och, George, jaki z ciebie brutal. Przez cały tydzień same skandale. Wszyscy cię nienawidzą i śmieją się z ciebie. Już mam tego powyżej uszu. Ta awantura przebrała miarę. Brudy pierze się w domu, nie przy obcych. Huknął. To żaden sekret, wybuchnęła. Myślisz, że cała ulica, cały Londyn o tym nie wie? Austin, nie będziecie nam teraz potrzebni. Myślisz, że o tobie nie mówią? Nie masz poczucia własnej godności. Ty, który powinieneś być profesorem na jakimś wielkim uniwersytecie z tysiącem uwielbiających cię studentów. Gdzie się podziała twoja ambicja? Tam, gdzie i twoja.
Ja już nie mam sił. Rozbójnik. Zwykły rozbójnik, nic więcej. Jessie, na miłość boską. Wściekły pies. Przebrałaś miarę na oślą ławkę, krzyknął. Ku memu zdziwieniu uniósł ją w górę jak piórko i posadził na stojącym w rogu wysokim, czarnym, marmurowym postumencie, który miał ze siedem stóp wysokości i był tak wąski, że pani Challenger ledwie mogła utrzymać równowagę. Trudno sobie wyobrazić coś bardziej zabawnego od widoku tej małej kobietki siedzącej w górze z twarzą wykrzywioną gniewem, z nogami dyndającymi w powietrzu, zmartwiałą ze strachu, że zleci. Ssać mnie! Wołała płaczliwie. Powiedz proszę, ty brutalu, ssać mnie zaraz. Panie Malone, proszę za mną do gabinetu. Proszę pana, doprawdy, zacząłem, patrząc na panią Challenger. Jessie, pan Malone wstawia się za tobą. Powiedz proszę, a zaraz cię ssadzę. Och, brutalu, proszę, proszę. Zdjął ją, jakby była kanarkiem. Nie wolno ci zapominać, moja droga. Pan Malone jest dziennikarzem. Opisze to wszystko jutro w swej szmacie i rozprzeda kilkanaście egzemplarzy ekstra między naszych sąsiadów. Skandal w wyższych sferach. Czułaś się naprawdę w wyższych sferach na tym postumencie, co? I podtytuł: Za kulisami dziwnego małżeństwa. Pan Malone żyje z brudów, żeruje na padlinie, jak i jego towarzysze. Porcus ex grege diaboli. Prosię z diabelskiego stada. Oto czym jest pan Malone. Pan jest naprawdę niemożliwy, powiedziałem, unosząc się gniewem. Ryknął śmiechem.
Niebawem będę musiał stawiać czoła koalicji, rzekł swym donośnym głosem, patrząc to na mnie, to na żonę i wypinając potężną pierś. A potem nagle zmienił ton. Zechce pan wybaczyć nam te rodzinne figle i spory. Poprosiłem pana w poważniejszym celu, a nie po to, by pan wziął udział w naszych domowych psotach. Zmykaj, mała kobietko, i nie trap się niczym. Położył swe wielkie ręce na jej ramionach. Masz zupełną rację. Byłbym lepszym człowiekiem, gdybym cię słuchał, ale wówczas nie byłbym sobą. Na świecie znajdzie się wielu ludzi lepszych ode mnie, ale George Edward Challenger jest tylko jeden. Musisz się więc z nim pogodzić. Niespodziewanie pocałował ją głośno, co stropiło mnie więcej niż jego poprzednia gwałtowność. A teraz, panie Malone, ciągnął w nagłym przystępie godności, proszę za mną. Weszliśmy do pokoju, który przed dziesięcioma minutami opuściliśmy z takim rumorem. Profesor starannie zamknął drzwi, wskazał mi fotel i podsunął pod nos pudełko cygar. Prawdziwe San Juan Colorado, powiedział. Ludzie pobudliwi jak pan są największymi narkomanami. Na Boga, niech pan nie odgryza koniuszka. Niech pan utnie, utnie z należytym szacunkiem. Teraz proszę się oprzeć wygodnie i uważnie wysłuchać tego, co zechcę powiedzieć. Z uwagami niech pan poczeka na sprzyjającą chwilę. Przede wszystkim ustalmy, dlaczego najprzód wyrzuciłem pana za drzwi. I to nie bez racji, a potem znów zaprosiłem do siebie. Wysunął brodą jak człowiek, który wyciska wyzwanie i czeka sprzeciwu. Więc powtarzam, dlaczego zrobiłem to po dobrze zasłużonym wyrzuceniu pana za drzwi?
Otóż przyczyna leży w odpowiedzi, której pan udzielił temu natrętnemu policjantowi. Dopatrzyłem się w niej pewnej dozy szlachetności. Większej w każdym razie niż normalnie spotyka się w pańskim zawodzie. Przyznając się do winy, dał pan dowód pewnej niezależności i szerszych horyzontów myślowych, co przychylnie nastroiło mnie do pana. Ten gatunek podludzi, do których pan niestety należy, jest poniżej mego poziomu umysłowego, ale pańskie słowa dobrze o panu świadczą. Zaciekawił mnie pan. Poprosiłem więc, żeby pan wrócił, bo chcę pana bliżej poznać. Popiół niech pan strząśnie na japońską tackę na bambusowym stoliczku przy pańskim lewym łokciu. Tę całą tyradę wypowiedział głośno, jak profesor zwracający się do uczniaków. Okręcił się na fotelu i siedział twarzą do mnie, nadęty jak olbrzymia ropucha. Głowę odchylił w tył i patrzył na mnie spod pogardliwie opuszczonych powiek. Nagle obrócił się w bok, tak, że widziałem tylko jego zmierzwioną czuprynę i czerwone, odstające ucho. Szukał czegoś w stosach papierów na biurku. Wreszcie wyciągnął coś przypominającego mocno wystrzępiony notes. Opowiem panu o Ameryce Południowej, zaczął. Uwagi proszę zachować dla siebie. Przede wszystkim proszę pamiętać, że nic z tego, co powiem, nie może przedostać się do prasy bez mego wyraźnego zezwolenia. A tego prawdopodobnie nigdy panu nie udzielę. Zrozumiał pan? To ciężki warunek, odparłem. Jakieś obiektywne sprawozdanie. Odłożył notes na biurko. Nie ma o czym mówić. Do widzenia. Nie, nie, zawołałem. Zgadzam się na wszystko. Zresztą nie mam wyboru. Żadnego. A więc przyrzekam. Słowo honoru? Słowo honoru. Jego zuchwałe oczy patrzyły podejrzliwie. A co ja wiem o pańskim honorze? Doprawdy, zawołałem gniewnie, pan sobie za dużo pozwala. Nikt jeszcze tak mnie nie obraził. Ten wybuch więcej go zaciekawił niż oburzył.
Krótkogłowiec, mruknął. Brachycefalia, szarooki, czarnowłosy, z lekka negroidalny. Jest pan celtyckiego pochodzenia? Jestem Irlandczykiem. Stuprocentowym. Tak. Sprawa jest jasna. Zastanówmy się. Przyrzeka pan dotrzymać tajemnicy? Oczywiście nie zdradzę panu wszystkiego, ale powiem parę ciekawych rzeczy. Pewnie pan wie, że dwa lata temu odbyłem podróż do Ameryki Południowej. Przejdzie ona do historii naukowych odkryć. Chodziło mi o sprawdzenie wniosków Wallace'a i Batesa, a tego mogłem dokonać tylko obserwując zanotowane przez nich zjawiska w takich samych jak oni warunkach. Gdyby nawet moja wyprawa nie przyniosła innych rezultatów, i tak byłaby bardzo owocna, ale przydarzył mi się tam wypadek, który skierował moje badania na inne tory. Pewnie pan wie, a raczej w tym wieku ignorancji, w jakim żyjemy, pewnie pan nie wie, że dorzecze Amazonki wciąż jeszcze nie jest dokładnie zbadane i że wiele jej dopływów nawet nie figuruje na mapach. Miałem poznać ten tajemniczy kraj i jego faunę, by zdobyć materiał dla tej wielkiej i monumentalnej pracy z zoologii, która będzie dziełem mego życia. Uporałem się z tym i wracałem do kraju, kiedy niespodziewanie wypadło mi zanocować w małej indiańskiej wiosce u ujścia dopływu Amazonki, którego nazwę i położenie zachowam w tajemnicy. Osadę zamieszkiwali Indianie z plemienia Kukarna, rasa miła, lecz zdegenerowana, o umysłowości ledwie przerastającej przeciętnego Londyńczyka. Po drodze w górę rzeki udało mi się uzdrowić paru z nich, co wywarło kolosalne wrażenie. Nie zdziwiłem się więc, że wyczekiwali niecierpliwie mego powrotu. Z ich gestów wywnioskowałem, że moje doświadczenie lekarskie jest komuś na gwałt potrzebne i ruszyłem za ich wodzem w kierunku jednej z chat. Gdy wszedłem do środka, przekonałem się, że biedak, do którego mnie sprowadzono, już nie żyje. Ku memu wielkiemu zdziwieniu okazał się białym, nie czerwonoskórym, właściwie nawet bardzo białym, bo włosy miał koloru lnu i zdradzał cechy albinosa. Okryty łachmanami, chudy jak szkielet, musiał długo znosić ciężkie trudy. Z gestu Indian zrozumiałem, że był zupełnie obcy i sam u kresu sił przywlókł się do wioski poprzez lasy. Przejrzałem plecak, który leżał przy nim. Na wewnętrznej stronie klapki widniało nazwisko. Mepy White, Lake Avenue, Detroit, Michigan. Przed tym nazwiskiem zawsze schylę głowę. Wystarczy, jeśli powiem, że znajdzie się ono obok mego, gdy dojdzie do podziału zasług tego odkrycia. Z zawartości plecaka wynikało, że biedak był artystą i poetą szukającym wrażeń. Znalazłem urywki wierszy. Nie uważam się za znawcę w tej dziedzinie, ale moim zdaniem były bardzo liche. Znalazłem też parę banalnych nadrzecznych krajobrazów, pudło z farbami, kredki, pędzle, tę zakrzywioną kość, która leży na moim kałamarzu, tomik Baxtera Ćmy i motyle i tani rewolwer z kilkoma nabojami. Zmarły nie miał żadnego osobistego ekwipunku, a może zresztą utracił go w drodze. Tyle zostało po tym dziwnym amerykańskim niebieskim ptaku. Zabierałem się już do wyjścia, gdy zauważyłem, że nieboszczykowi wystaje coś ze strzępów kurtki na piersiach. Był to ten notes w takim opłakanym stanie, w jakim go pan teraz widzi. Zaręczam panu, że pierwsze wydanie dzieł Szekspira nie cieszyło się większą czcią niż ten podarty notes. Od chwili, gdy wziąłem go do rąk, daję go panu i niech go pan przejrzy strona po stronie. Wziął nowe cygaro, odchylił się w fotelu i patrzył na mnie badawczo, ciekaw, jakie wrażenie wywrze na mnie ten dokument. Otwarłem notes, spodziewając się jakichś rewelacji, choć nie wiedziałem właściwie jakich. Pierwsza strona zupełnie mnie rozczarowała. Była to podobizna grubasa w amerykańskiej kurtce z podpisem Jimmy Kohler na pocztowym parostatku.
Potem przerzuciłem kilka stron z rodzajowymi obrazkami z życia Indian. Następny szkic przedstawiał dobrodusznego i korpulentnego księdza w kapeluszu z wielkim rondem, siedzącego naprzeciw chudego Europejczyka, i był zatytułowany Śniadanie z bratem Cristoero w Rosario. Dalsze przedstawiały jakieś kobiety i dzieci oraz całą serię zwierząt z takimi wyjaśnieniami: krowa morska na piasku, żółwie i ich jaja, czarny aguti pod palmą. To ostatnie zwierzę przypominało zwykłą świnię. I wreszcie na podwójnej stronie wstrętne jaszczury z długimi paszczami. W tym wszystkim nie mogłem się dopatrzeć żadnych osobliwości. To chyba tylko krokodyle? Aligatory, aligatory. W Ameryce Południowej nie ma krokodyli. Różnica między nimi polega na tym, że nie widzę tu nic szczególnego, nic, co usprawiedliwiałoby pańskie słowa. Uśmiechnął się spokojnie. Niech pan odwróci kartkę. I znów nie znalazłem nic ciekawego. Tylko całostronicowy pejzaż w surowych kolorach, albo raczej studium, jakie robią artyści, zanim przystąpią do malowania obrazu. Na pierwszym planie widać było bladozieloną, bujną roślinność. Porastała wznoszący się teren, zamknięty na horyzoncie murem ciemnoczerwonych skał, pociętych jak bazaltowe formacje, które już widywałem. Ich pasmo stanowiło tło rysunku. Z boku zaś, jakby odłupana z głównego łańcucha, wznosiła się samotna stożkowa skała z jednym, jedynym olbrzymim drzewem na szczycie, a nad tym błękitne tropikalne niebo. Na skałach zielenił się cienki pas roślinności. Na następnej stronie ujrzałem ten sam krajobraz, wykonany akwarelą, ale w zbliżeniu i dlatego wyraźniejszy. No i co? Zapytał Challenger. Bardzo ciekawa formacja, powiedziałem, ale nie jestem tak mocny w geologii, żeby ją uważać za nadzwyczajną. Nadzwyczajną, powtórzył, jedyną, wprost niewiarygodną. Nikomu na świecie nawet się o niej nie śniło. Niech pan idzie dalej.
Posłuchałem i aż krzyknąłem ze zdziwienia. Był to również całostronicowy rysunek najdziwaczniejszego stworzenia, jakie kiedykolwiek widziałem. Majaczenie palacza opium, człowieka w delirium. Stwór miał głowę ptasią, tułów rozdętej jaszczurki i długi, powłóczysty ogon z ostrymi, sterczącymi kolcami. Szczytem wygiętego grzbietu biegło pasmo wysokich, zębatych, jakby kogucich grzebieni. Przed tym potworem stał wpatrzony w niego malutki człowieczek, karzeł w ludzkiej postaci. No i co pan o tym myśli? Krzyknął profesor, zacierając ręce z triumfem. Monstrualne, groteskowe. Co go skłoniło do narysowania takiego zwierzęcia? Pewnie nadmiar wypitego alkoholu. Nie ma pan lepszego wytłumaczenia? A jak pan to tłumaczy? W jeden, jedyny sposób, że takie zwierzę naprawdę istnieje. To rysunek z natury. Roześmiałbym się, gdybym sobie nagle nie przypomniał, jakiego kozła już raz wywinąłem, spadając ze schodów. Bez wątpienia, powiedziałem. Bez wątpienia, powtórzyłem wyrozumiale, jakbym mówił z wariatem. Przyznaję jednak, że dziwi mnie ten mały człowieczek. Gdyby to był Indianin, mielibyśmy dowód istnienia jakiejś rasy pigmejów w Ameryce, jednakże wygląda na Europejczyka w dużym słomkowym kapeluszu. Profesor sapnął jak rozwścieczony buchaj. To już naprawdę przekracza wszelkie granice. Nie przypuszczałem, że taka rzecz w ogóle jest możliwa. Niedowład mózgu? Zanik jego działalności. Zadziwiające. Wszystko to było tak absurdalne, że nawet nie mogłem się rozgniewać. Zresztą, gdyby się miało gniewać na profesora, trzeba by się gniewać bezustannie. Uśmiechnąłem się więc znudzony.
Uderzyło mnie, że ten człowiek jest taki mały, powiedziałem. Niech pan posłucha, zawołał profesor, pochylając się naprzód i owłosionym, grubym jak serdelek palcem szturchając w rysunek. Widzi pan to drzewo za zwierzęciem? Pewnie pan myśli, że to mniszek lub brukselka, co? A to palma, tak zwana słoniorośl. Sięgają one pięćdziesięciu do sześćdziesięciu stóp. Czy pan nie rozumie, że tego człowieczka umieszczono tu celowo? Gdyby naprawdę stał przed takim potworem, już by go nie narysował. Może pan być pewien. Chyba z tamtego świata.